Dzieciaki nakarmione wyjechały do babci, za chwilę wraca żona, więc robimy obiad. Tu Marcin, nasz białas z Indonezji, rzucił wyzwanie ryba w sosie ananasowym z chili, więc miru na chwilę. Naszą rybkę solimy, pieprzymy, jajko do... no i do tego bułka tarta. Ryż ugotowany, rybka, ostatnie kawałki się smażą, teraz szybciutko dwie cebule w kosteczkę i musimy ją ładnie zeszklić. Do garnka wlewamy sok z całej puszki ananasa. Do tego soku dodajemy szklankę keczupu, łyżeczkę koncentratu pomidorowego, pokrojonego ananasa z puszki, posiekane jedno chili, drobniutko bardzo posiekane. Teraz dodajemy jeszcze naszą cebulkę zeszkloną. Wszystkim wjeżdżamy na gaz. Sos nam się zagotował, gotujemy go dwie minutki. Prezentuje się nam tak. Zajechała biała strzała. No i
Śpieszno się.
<laughs> jednego do dziesięciu.
Dziewięć.
Mission complete. Dziękuję.